Można powiedzieć, że poszło gładko, dlatego że wszystkie te, wszystkie te głosowania zostały mm, przeprocedowane. W tym momencie jest minister sprawiedliwości.
Zadziałała, ale czeka nas naprawdę bardzo wiele afer do rozliczenia. W sprawie ministra, byłego ministra Ziobro będzie decydował sąd, więc musimy poczekać. Ja podchodzę do tego z pełnym spokojem. Naprawdę mamy miliardowe afery, prokuratura pracuje pełną parą. Dziękuję zespołowi śledczemu za kawał dobrej roboty, ale czeka nas naprawdę dużo pracy. Przywrócimy państwo prawa, rozliczymy wszystkich tych, którzy łamali prawo. I tyle. Dzisiaj dopiero jest rozpoczęta droga.
Za dwa lata Trybunał Stanu. Bezwzględny Trybunał Stanu. Jest pan draniem, tyle panu powiem.
No widzicie państwo właśnie, jak wygląda przywracanie praworządności. Nie jest to lekka praca, ale my jesteśmy wytrwali.
Prokuratura powinna jak najszybciej zawnioskować o zatrzymanie Zbigniewa Ziobry?
No nie chcę uprzedzać ruchów, ale z reguły tak się dzieje. Jeżeli zarzuty są tak poważne, to tak się dzieje, ale będzie naprawdę przestrzegane prawo w każdym milimetrze. Więc wszystkie...
Ale prawo tak jak ono jest, czy tak jak rozumie premier?
Jest jedno, proszę pana, dla każdego, dla premiera.
W państwie demokratycznym.
Tak, w państwie demokratycznym prawo jest równe dla każdego, więc my będziemy tego prawa przestrzegać.
Czyli pańskim zdaniem już jutro rano służby powinny zapukać do miejsc, w których mógłby być Zbigniew Ziobro?
Ja nigdy nie uprzedzam takich działań. Wszystko będzie przebiegało zgodnie z procedurami.
A jesteście gotowi na scenariusz, że tak powiem, międzynarodowy, tego, że on jest na Węgrzech albo gdziekolwiek indziej?
Oczywiście tak, przerabialiśmy.
Jak, jak państwo widzą, w tym momencie posłowie już opuszczają salę obrad. Te za, głosowania zakończyły się i tak jak wspominaliśmy, one zostały wszystkie przeprocedowane zgodnie z wolą koalicji rządzącej, czyli odebrany został, uchylony został immunitet Zbigniewa Ziobry, a następnie przegłosowany również został wniosek o zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie. W tym momencie słyszymy te zapowiedzi, że będzie uruchamiana dalsza procedura ścigania Zbigniewa Ziobry. Nie jest to zaskoczenie, ponieważ stojący za moimi plecami Waldemar Żurek już zapowiadał przecież parę dni temu, że łowcy cieni będą szukać, będą tropić Zbigniewa Ziobrę.